Siemano, z tej strony Sniper. Witam was w kolejnym odcinku serii gry The Last of Us. I właśnie w poprzednim odcinku troszeczkę mnie urwało. No, zapisał mi się cały klip po prostu. Bo 15 minut minęło, chciałem go wcześniej zakończyć, ale zapomniałem.
Umarł niedawno. To źle? Być może. Lepiej stąd chodźmy.
Ale tutaj już sobie można by powiedzieć, że ustawiłem stoper, aby wiedzieć, ile mamy czasu.
Kurwa mać. Klikacz.
Nie.
Dobra, to my tutaj kontynuujemy grę w ogóle.
Tak wyglądasz kilka lat po zarażeniu. Czy oni w ogóle coś widzą?
Ale w ogóle muszę powiedzieć, patrzę
W pewnym sensie. Wykorzystują fale dźwiękowe.
jak to wszystko oddaje to, co się stało właśnie w tej przyszłości.
Jak nietoperze? Tak. Jeśli zaczną klikać, musisz się schować, inaczej cię namierzą.
Po tym wybuchu już kilka lat minęło. Patrzcie, jak zarosły te budynki, spróchniałe drewno. Oczywiście zaśniedziałe szyby czy coś. Naprawdę to jest bardzo solidnie oddane. I tak jak właśnie mówiłem, że tu ci zarażeni są jakby takimi grzybami. No. Właśnie pokażę tu tą typiarę. O, wygląda jak taki grzybek, powiedzmy. Muchomorek z niej nie będzie.
Mam wrażenie, że ten budynek zaraz się zawali.
Ani borowik, ale... O, suplementa mamy. Ale grzyb jest.
Uwaga na głowy!
I nie radzę go jeść, więc nie jedzcie takich grzybów.
Wszystko jest super.
Mogą wam zaszkodzić. Jeszcze dostaniecie jakiejś obstrukcji, no to tutaj bym was uczulił na zjadanie jakichś podejrzanych grzybów po prostu.
Pomóż mi z tym.
O. A tutaj nie rozumiem, czemu oddała dwa strzały, jak już jeden zabiła. No dobra, może chciała się
Nic nie jest?
Nic mi nie jest.
upewnić. I tak, dobra.
Poszukajmy jakichś zapasów.
My tu już jesteśmy obeznani.
Ale to była jazda. O tak.
Wiemy co i jak.
Masz, opatrz ranę.
Dziękuję ci.
O kurczę, właśnie ostrze będzie nam potrzebne. Dobra. I właśnie, no, możemy tych ostrzy używać do otwierania drzwi, za którymi, jak widzicie, jest troszeczkę części i suplementów.
Wow, jestem pod wrażeniem.
Jak pamiętam, za każdymi drzwiami będą albo części, albo suplementy, albo to i to. Zawsze będą części lub suplementy. Zawsze. I jeszcze oczywiście będzie amunicja i
Chodźcie, musimy się stąd wydostać.
inne przedmioty, które pozwolą nam dalej przeżyć.
O, rany.
Na górze. Zobacz. Jezus.
Jeez.
Sprawdź, czy jest przejście.
Jak widzicie, tam jakiś typek sobie
Dobra.
wisi. No gościu nie miał coś szans po prostu.
Czysto. Chodź, Eli.
Dobra, twoja kolej.
A no.
No chodź.
A to jej gra. To jej gra będę. Dajesz, to jest, no myślałem, że to mi dajesz, ale dobra.
I już.
Ja chyba będę musiał sobie sam poradzić. Czy dasz pomocną dłoń?
Okej. No dalej, dryblasie.
O, widzę, że jednak dasz.
Podaj. Chodź.
Dobra. No, skaczemy sobie tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Klikacze?
Cholera, szybko, szybko, szybko!
Aż taki stary to nie jesteś przecież. No, jak widzicie, już to tutaj grzybek znalazł. Właśnie możecie się zastanawiać, czemu on do nas nie podszedł, choć nas przed chwilą widział. Otóż nie widział nas, bo odmiany tych grzybów jest bardzo dużo. No nie to bardzo dużo, sorry. Jest kilka odmian tych grzybów. Ta odmiana to jest klikacz, która nasza partnerka właśnie powiedziała, że tam klikacz jest. I ten klikacz ma bardzo czuły słuch, ale nie widzi. On nic nie widzi, więc możemy go tutaj spróbować załatwić z tyłu. No dobra, załatwiliśmy to. Teraz weźmiemy sobie coś do jedzenia. Nie, lepsza cegła. Właśnie, jeżeli będziecie wybierać pomiędzy cegłą a butelką, od razu wam radzę, abyście wzięli cegłę. Ponieważ butelką możecie kogoś ogłuszyć, a cegłą możecie kogoś zabić.
To by było na tyle. Eli, nic ci nie jest? Poza tym, że mam pełno w gaciach?
W drogę.
Cegłą też możecie kogoś ogłuszyć, wystarczy, że raz na przykład walniecie po prostu tą cegłą. Już nie musicie go tam zabijać, a wystarczy,
Bardzo panie proszę.
Dobra, w drogę.
że raz. Bo tam chyba cegła ma tam trzy zużycia. Możecie 3 razy użyć, więc 3 razy ogłuszyć typa.
Przejście jest zawalone. Ech, to jakieś szaleństwo. Tylko nie patrz w dół. Co? Chyba żartujesz.
O, widzę w sumie w jakimś wieżowcu. Kilka metrów jest w dół. Może kilka metrów chyba w dół mamy.
Chodź, Ellie. Tak.
No dobra.
Nie patrz w dół.
Wszystko tutaj zardzewiałe.
Jest
Kurczę. A i tak są większe budynki od naszego.
O rany.
No, a z amunicją dobrze stoimy jednak. 19 naboi i jeszcze tutaj będzie gdzieś... O właśnie, rewolwer. No. Spoko, spoko. Rewolwer różni się tym od pistoletu, że szybciej przeładowujemy chyba nim. A rewolwer chyba się szybciej przeładowuje, jak pamiętam.
biegacze.
I ma oczywiście większy damage.
Pójdę to sprawdzić. Zostań z dziewczyną.
I może na celność, ale to nie jestem pewien. Ale to zaraz, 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 zaraz. Mogę się tu cofnąć po... A nie, to już mamy przecież. A zmienimy. I teraz musimy załatwić tam chyba z 6 zarażonych. Dobra. Jeden zarażony nam tutaj wejdzie do pokoju tego. I łatwo go zabijemy. Kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. No nie. Zabili nas. O właśnie, no jeszcze tutaj rura wodociągowa. Będziemy musieli się zbliżyć do niego.
Kurczę, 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 nie, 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 nie. Dobra, uciekamy, uciekamy. Dobra, jeden. Drugi. Zmykamy stąd. Dobra. Kurczę, nie mogliśmy tego załatwić inaczej. Jezu. Dobra, teraz tą cegłą spróbujemy. No ja. Właśnie to jest głupie, że my musimy bardzo blisko podejść po prostu. Nie możemy troszeczkę z odległości go walnąć. No i Marian. <laughs> Kurczę, ale tak dobrze nam szło. Dobra, jednego mamy z głowy. Kurczę, na to trafiliśmy dobrze. Dobra, tylko straciliśmy amunicję niestety. Ostatni tylko tam został.
A tutaj spróbujemy z deską. Ale zrobimy tak. Najpierw tak. Teraz tak. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, jest. Dobra, zajęliśmy go.
Dobra, chodźcie na dół.
Wszystko jest dobrze.
Jestem pod wrażeniem, Joel.
O, teraz to już koniec nam się kończy.
Wynośmy się stąd.
Dobra. W tym odcinku było dość ciekawie. Zrobiliśmy kilka grzybów. O. Ja się z wami żegnam. Siemano.